Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek, dzisiaj prześwietlanie jajek.
Już peszyczki. Też nam się lęgną kurczaczki, ale to będziecie widzieć na serii
Od kurczaka do kury.
no, pierwsze lanżone. Tu są chyba, znaczy to są kochinki i szabotki, ale większość jest kochinków. Więc zobaczymy, czy musimy potrzymać już kochinki, czy na razie nie musimy. To widać raczej, że ładnie zalężone. To chyba są, to może szałot, to kochin, jakie są. Znaczy teraz są podobne są te jajka, więc nie wiem, które jest zanoszone. Tu może być, widać, są takie całe żółte, to są te żyłki czerwone, to też zanoszone. Też nam się kaczki wylęgły, ale daliśmy pod inną kurkę, bo tam ta nioska tylko wylęgła dwie, bo miała siedem jajek, ale reszta było umarły, więc musieliśmy dać.
Bo wylęgła dwie i wyszła z gniazda.
No.
I trzy nam się nie wylęgły, bo obumarły.
Więc bez sensu, że nioska ma mieć dwie kaczki, to tam daliśmy innej i przyjęła, więc... A też akurat ona wszystkie wylęgła dzisiaj dopiero, więc... Tu zanoszone. Na razie widzicie, ładne zalężonko. Fajnie, bo kochinki tu już biorą na sto procent rasowe, bo tam to jeszcze może jakieś tam czasami wyjść, ale już nie powinny. To też tylko takie słabo widać. No nie, nie wiem ile ma jajek, ale tu osiem, to jeszcze sześć.
Tak tu sześć, <laughs>
No bo ona miała dwanaście i chyba jedna sobie zniosła jeszcze. Później. A, okryła to. Może. Chyba ładnie siedzi, bo... Znaczy na pewno ładnie siedzi, bo ładnie siedzi, tylko... Najdłużej łazi na strzałotów, bo najdłużej łazi... Znaczy no teraz może ona będzie najdłużej łazić, bo, bo ta suszka już wylęgła. Jakieś pająki tam się lęgły, nie kurczaki. No wyjmę te trzy jajka już.
Ciekawe, czy chociaż jedno odpadnie. Na razie się nie zapowiada.
No to już było widać, że tam.
Se zaspoilerował.
Wow.
I sto procent zalężenia u spyszyczki.
No. Tak. No większość to jest kochinków, bo chyba tutaj tylko, nie wiem, pięć szabotów, pięć albo, albo sześć, nie wiem, to może, nie no, nie no, na pewno nie, daliśmy chyba mniej. Nie wiem, nie pamiętam już, ale
My chyba daliśmy pięć i nie wiem, czy jak ona sobie nie doniosła, to tego szóstego nie będzie miała.
możliwe.
Ale zobaczymy, jak się wylęgnie, więc zapraszamy na serię od kurczaka do kury. Jak ten odcinek się pojawił, to najprawdopodobniej już mogą gdzieś być blisko lęgu tych kurczaczków.
A jeszcze będzie prześwietlanie u Gronostajowej, więc zostańcie z nami.
No bo tam będziemy prześwietlać jajka kacze, więc widzimy się. A tutaj też możemy wam się, <laughs> znaczy nie pochwalić, tylko pokazać, bo tutaj Pawik już wyzdrowiał, bo był chory, nie chcieliśmy wam tego na początku pokazywać, ale nam zachorował Paw, nie wiemy do końca na co, ale udało nam się go uleczyć, więc, więc jest już dobrze. Od wczoraj czy przedwczoraj się już nawet rozkłada.
Więc kamień spadł z serca, że <laughs> wyzdrowiał. A my za chwilę się zabieramy za prześwietlanie, tylko papuszką wody zmienimy i za chwilę jesteśmy. A więc teraz prześwietlamy kacze jajeczka.
Pięknie pierwszy zalężony. Czarną kaczka już czuję. <laughs> Nie. Ale pierwsze
No czuję, bo tak śmierdzi to jajko dziwnie. To czuję.
trzynaście jajek ma, więc chociaż mam nadzieję, że te
Więc chociaż żeby pięć było zależonych.
żeby siedem się wylęgło.
Nie, pięć zależonych, a siedem się wylęgło. Niemożliwe.
Czy się zalężone?
Jezus kochany, co się dzieje?
<laughs> Bo na razie te, te kaczki będzie chyba łatwiej widać, bo nie są takie brudne. Oj.
Zobaczymy, no i zaraz to wywalę, bo szkoda go dać. Ten kaczor chyba nie umie deptać.
Oj.
Mówiłem. Ja to wywalę, bo szkoda go dać.
No, pokazać w ogóle?
Nie wiem, mam tu gdzieś. <laughs> Uff.
<laughs> No pająki.
Nie wiem, czy pachnie składa, bo słychać jakieś syczenie. Chyba że to ten bażant, głupek. <laughs> Oj Jezus.
jedenaście jest?
Mówię, że, mówię, że pięć będzie zalężonych?
sześć.
Tak, nie zgadnąłem, bo jest sześć.
Ja zgadnę, że ja zgaduję, że tam jeszcze pięć jajek to.
Jeszcze z trzy będą zalężone.
Tak. No to takie, nie wiem.
Ale chyba tu.
Znaczy jest, jest, ale czy... Nie no, chyba je umarły na razie.
Pożyjemy, zobaczymy.
Oj. Jest tu widać, że coś się zaczynało.
No coś się działo, ale nie dokończyło.
No. I to można powiedzieć, że zalężone, tylko po prostu.
Tylko obumarło. Znaczy nie wiem, czy to można powiedzieć, że obumarło, czy po prostu może jakieś takie jajko po prostu było.
No tak, no.
To co, co, co jest z jajkiem?
No to też chyba coś, no tu widzicie.
Coś tam chyba coś się zaczynało, ale nie wiem. Ale jest pęknięte.
Nie, to nie jest.
Chyba.
To jest taka ryska, <laughs> bo czuję. No piór nie walnął i... Ale też obumarło. Znaczy to na pewno obumarło. Tam to mogło po prostu.
Uj.
To nie zalężone?
Niedobrze. Ja pierdzielę.
To też nie zalężone. No wiecie.
Bez sensu są te kaczki, widzicie, kurcze pieczone.
To siedem zalężonych, a sześć... Coś momentalnie szczęście z tym siedem, ma cały czas siedem kaczek. Tylko że nie lęgnie się siedem, tylko dwie.
No i coś. <laughs> Albo pięć.
Albo... No bo tam pani doktor miała dziesięć jajek, ale później trzy obumarły miała siedem. A wylęgło się pięć, więc później znowu obumarły. Nioska miała siedem i... Nie, dziesięć miała i siedem jej zostało, bo trzy niezalężone i ten. I później obumarły, kurde, pięć. A...
<laughs> A tam o trzynaście miała i sześć odpada, no widzicie, trochę kaczor na pewno będzie zmieniany już te lato.
Niby szczęśliwa siódemka, ale nie za bardzo.
Brat ma lepiej ocieplać auta. Ten. Będziemy musieli. Na pewno, na, na, znaczy no i tak byśmy zmienili kaczora, nawet jak było dobre zależenie, ale...
No bo chcemy <laughs> jakiś inny kolor tego kaczora w końcu.
No ogólnie tak, znaczy no nie trzeba kaczora tak za często zmieniać, bo tam pisali, że... Ale zmienimy, bo ogólnie inne kolory, no widzicie, zależenie też w tym roku coś słabo, bo w zeszłym roku mieliśmy prawie sto procent, a teraz ile jest sześćdziesiąt?
No, no coś takiego, no.
sześćdziesiąt, siedemdziesiąt procent.
No bo jak jest siedem, jak jest siedem na, na trzynaście, siedem na sześć, no to, no to pewnie, pewnie około sześćdziesiąt, no więcej niż połowa, no to mi się wydaje, że około sześćdziesiąt, coś takiego może być.
A sześć odpada? No to jeszcze nie połowa, więc... No. Znaczy no, dwa można powiedzieć, że były zależone, obumarłe, no ale...
A więc dobra, my już wam dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Jak chcecie zobaczyć nasze kurczaczki, to zapraszamy na serię od kurczaka do kury i widzimy się w kolejnych odcinkach.